Cześć, witam na kanale Świat Linuksa i dzisiaj w materiale zapraszam do przeglądu Fedory trzydzieści jeden wersji beta, jaka ukazała się kilka dni temu. To, co widzicie tutaj, to jest około pięć do dziesięciu minut, że tak powiem, idle, że tak powiem, idla systemu. Zrobiłem to po to, żeby nam się ustatkowało zużycie pamięci. Jak widać, ono jest naprawdę na bardzo niskim poziomie. To jest Gnome trzy trzydzieści cztery, również chyba w wersji beta. I normalnie wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Jak to mówią, że mm, zainstaluj sobie Fedorę, jeżeli chcesz poczuć prawdziwe Gnome trzy bez jakiejś tam kustomizacji i tak dalej, i tak dalej. I to wygląda w ten sposób, powiedzmy w porównaniu do Ubuntu, gdzie na starcie ten system zajmuje półtora gigabajta ramu i to się utrzymuje, jeden przecinek pięć, jeden przecinek sześć gigabajta, czasami spadnie do jeden przecinek trzy, to tutaj jak widać, widać jest po prostu naprawdę wow. Zużycie procesora jest minimalne. Naprawdę ten system jest, jest jak najbardziej bardzo fajnie zoptymalizowany. To zresztą deweloperzy podkreślają, tak, że Fedora trzydzieści jeden jest naprawdę bardzo, bardzo zoptymalizowana. Jest to system, który, który, że tak powiem, będzie sobie dość długo działał. Ja jestem pod wrażeniem, ponieważ instalowałem i dwadzieścia dziewięć Fedorę i Fedorę trzydzieści i miałem z nimi no bardzo, bardzo, bardzo dużo problemów na starcie i to nie była maszyna wirtualna, tylko to był prawdziwy sprzęt. Również testowałem trzydziestkę na maszynie wirtualnej i tam też się działo praktycznie to samo, co na normo-, na normalnym, y, kompie, natomiast tutaj już troszeczkę, no z godzinkę można powiedzieć sobie pracuję na tym systemie, przeglądam i tak dalej, i tak dalej i do tej pory nie ma żadnego błędu, żadnego crashu i tak dalej. A żeby było śmieszniej, w tej chwili cały czas jest odpalony Wayland. Tutaj wam pokażę, zaraz postaram się wam pokazać, że jest to sesja Waylanda. Gdzie my tutaj mamy? Proszę bardzo, Wayland. I naprawdę to zaczęło fajnie, fajnie pracować. Czysty GNOME, bez żadnych, żadnych udziwnień i tak dalej, i tak dalej. Co jeżeli chodzi o samą Fedorę trzydziestkę, trzydzieści jeden, co deweloperzy między innymi mówią? To jest pierwsze wydanie Fedory, które nie będzie wspierać trzydziestu dwóch. Jednym słowem jest wycofywana powolutku architektura trzydziestu dwóch bit. Zresztą, zresztą deweloperzy o tym również mówią, wspominają, że w okolicach powiedzmy roku, coś takiego, trzydzieści dwa bity będzie całkowicie wycofywane z systemu. Będzie po prostu chyba już nie wspierane. <clears throat> Do kompletu są tutaj również takie informacje, że ma być porzucony Xorg całkowicie, ma być po prostu też wycofywany jako przestarzały. Ciekawy jestem, co będzie z aplikacjami, które opierają się na Xorgu. No to już zobaczymy, to już pytanie można powiedzieć do deweloperów i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie takie plany istnieją. Jeżeli chodzi tutaj o zainstalowane programy, to nie ma tego naprawdę dużo. System nie jest zawalony, jest naprawdę w porządku, jest w miarę, w miarę czysto, więc można sobie to wszystko ładnie poużywać. Jeżeli chodzi nam na przykład, jak widzicie, programy również się bardzo, bardzo szybko odpalają. Menu również pracuje perfekcyjnie, można by powiedzieć nawet. Wszystko jest tutaj, tutaj no widać, że jest odwalony kawał po prostu dobrej roboty, jeżeli chodzi o, o zoptymalizowanie tego systemu ogólnie. Jeżeli chodzi tutaj, miałem wam pokazać zajętość dysku. Już sobie tutaj przejdziemy do tego. To wygląda w ten sposób. Jest wykorzystane około siedem, siedem, cztery, siedem i pół gigabajta. Tu jest zrobiona tylko wyłącznie aktualizacja systemu po zainstalowaniu i wrzucone dodatki gościa do, do, do VirtualBoxa. I to jest wszystko. Więc naprawdę jest, jest całkiem sympatycznie. Zastanawiam się, czy czasem nie postawię jako dual boota właśnie tej Fedorki, żeby ją sobie potestować. Mimo tego, że poprzednie wersje no troszeczkę mnie do tego zniechęciły, ale widzę, że tutaj problemy, że tak powiem, są eliminowane i jest to jak najbardziej w porządku. Repozytoria oczywiście w Fedorze częściowo one wspierają otwarte oprogramowanie, znaczy przepraszam, zamknięte oprogramowanie, natomiast resztę trzeba sobie po prostu samemu zainstalować z dodatkowych repozytoriów. Programy, jakie tutaj można między innymi sobie sprawdzić po wersjach, tak na szybkości. GIMP w wersji powiedzmy najnowszej. VirtualBoxa chyba w standardowym repozytorium nie ma. Applet V M Search niestety nie ma, jest tylko rozszerzenie jakieś, więc musimy sobie dodatkowo to zainstalować. Ogólnie system wygląda bardzo ciekawie. Pracuje mi się tutaj naprawdę, naprawdę z tych rzeczy, które sobie uruchamiam i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo szybko. Nie ma, nie ma innych żadnych, żadnych tutaj problemów większych. Praktycznie można powiedzieć, że żadnych problemów nie ma, do tej pory nie spotkałem się z niczym. Można sobie oczywiście odpalić tutaj stare GNOME oraz sesję, sesję na Xorgu, która jest oczywiście mniej wymagająca niż GNOME, bo mimo wszystko GNOME swoje, że tak powiem, potrafi zabrać. Więc jeżeli ktoś ma troszeczkę, nie wiem, słabszy komp albo coś takiego, to może sobie uruchomić to na właśnie tutaj na Xorgu i będzie to pracowało również bardzo, bardzo sympatycznie. Problemów nie znaleziono, że tak powiem.
Optymalizacji jest sporo, jest zainstalowany kernel pięć trzy. Już Wam tutaj pokażę, jak wygląda sprawa kernela. Więc nowszy sprzęt można sobie również tutaj, że tak powiem, wykorzystać. Nie będzie tutaj większych problemów, proszę bardzo. pięć trzy zero. Ogólnie całkiem, całkiem przyjemnie się to zapowiada. Można oczywiście dawać dodatki gościa i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak z kompatybilnością rozszerzeń. Nie wiem, jak to wygląda, ale myślę, że nie powinno być jakichś udziwnień i tak dalej, i tak dalej. System jest naprawdę warty, warty sprawdzenia, warty polecenia. Jeżeli ktoś chce sobie zobaczyć Fedorkę, tylko tak jak mówię, jest to wersja beta, więc tutaj mogą się dziwne rzeczy jednak mimo wszystko pojawiać. Nie muszą, ale mogą. Jedną rzecz, którą zauważyłem, to jest to, że D N F pracuje dość wolno. To znaczy, dajmy sobie w ten sposób sudo D N F install. Niech będzie to nasz GIMP. I wydaje mi się, że w poprzednich wersjach on pracował troszeczkę szybciej. Bo tak jak widać, tutaj internet chodzi w miarę, w miarę normalnie, natomiast tutaj to, to całe trwa i trwa i trwa, to jest samo odświeżanie repozytoriów. Więc tak, tak, nie wiem, czy jest to tak standardowo, powiedzmy. Chociaż tak jak mówię, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o starsze wersje dwadzieścia dziewięć trzydzieści, to mimo wszystko to pracowało troszeczkę szybciej. Być może po raz kolejny powtórzę, że to jest kwestia tego znowu, że jest to wersja beta, czyli testowe repozytoria i tak dalej, i tak dalej. Być może w wersji pełnej będzie to sobie pracowało szybciej. Mamy Gimpa, mamy Gimpa, to go sobie uruchommy, zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście po polsku jest cały system. Elegancko, bezproblemowo wszystko sobie tutaj, że tak powiem, pracuje. Yy, ogólnie z tego, co czytałem na internecie, to problemy, znaczy problemy, to nie chodzi o tyle o problemy. Informacje, co zostało zmienione w Fedorze trzydzieści jeden, jest dość mało. Deweloperzy się tym po prostu jak na razie nie chwalą zbytnio. Nie można znaleźć dużo, dużo różnych takich bardziej technicznych informacji. Jest coś o Papirusie związanego chyba z Chromem, czy ogólnie z przeglądarkami. Oczywiście nowe kernele, nowe wersje paczek. Natomiast co jeszcze? No to, to można powiedzieć, że jest to mm, słodką tajemnicą. Tapet również jest tutaj kilka. Jakby ktoś chciał, można sobie pozmieniać, ewentualnie własne dograć.
Jak widać, wybór jest. Jeżeli chodzi o obsługę sprzętu, no tak jak mówię, będę mógł to powiedzieć dopiero po zainstalowaniu na prawdziwym kompie, co postaram się zrobić w ciągu powiedzmy tygodnia. Również, y, zrobię, być może zrobię, znaczy być może, na pewno zrobię z tego materiał. To sobie wtedy zobaczymy, jak to pracuje na prawdziwym kompie. No jeżeli chodzi tutaj o naszą maszynkę wirtualną, tak jak mówię, naprawdę jest w porządku. I, i myślę, że jak ktoś chce, to może sobie po prostu to wziąć i potestować, bo, bo jak na razie naprawdę wygląda fajnie, zajmuje w miarę, w miarę sensownie. Jak ja mówię, żadnych crashy tutaj nie było, nic się nie zawiesiło, a troszeczkę ją tutaj, że tak powiem, już pomęczyłem wcześniej i naprawdę jest, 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 y, tutaj co, że tak powiem, robić. Dźwięk, wszystko fajnie chodzi. Jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać, mm, dotyczy update'u, aktualizacji. Natomiast udało mi się tylko urwać kawałek z tego, że znaczy nagrać kawałek z tego czegoś, ponieważ, a zresztą zobaczcie sobie sami, jak to wyglądało. Ciekaw jestem, czy co-, coś wam to przypomina, bo to jest Fedora trzydzieści jeden w wersji beta. Zainstalowałem się aktualizację i system poprosił o restart. Po restarcie jest coś takiego. I to już trwa, no troszeczkę to już trwa. Nie wiem, czy to jest dlatego, że to jest wersja beta, czy to jest standardowe już w Fedorze. No w każdym razie tutaj mnie mocno zaskoczyli z tego typu tematem, bo instalowanie aktualizacji, a nie było tego aż mm, tak dużo. Zaczyna mi to przypominać bardzo mainstreamowy system operacyjny. No, zobaczymy, co będzie dalej. Ciekawy patent bardzo. No, trwało to dobre dwie minuty przynajmniej, a postawione jest na S S D. Znowu restart. Przepraszam, że nie od początku tą aktualizację, ale dopiero po chwili sobie się zorientowałem, że taki ekranik jest, musiałem włączyć O B S a. Chciałem, żebyście to po prostu sobie zobaczyli, to tak w przerwie, że tak powiem, oglądania tej naszej dystrybucji. No jak widzicie, to wyglądało troszeczkę jak, jak Windows, tak? Bo szczerze mówiąc, w kilku dystrybucjach, które używałem, to nie było czegoś takiego czekania, można powiedzieć, na zainstalowanie się aktualizacji takiego ekranu i tak dalej, i tak dalej. No mocno mnie to zdziwiło, złapałem trzydzieści pięć procent, ale powiem wam, że trwało to dobre dwie minuty, jak nic, a jest postawiona, system jest postawiony na S S D, dość szybkim S S D i, i żadna dystrybucja w ten sposób mi się nie, za, nie, za, nie zachowywała, ani GNOME, znaczy ani Ubuntu, ani Xubuntu, ani Arch na wirtualce, czy Debian też postawiony dziesiątka po aktualizacjach, czegoś takiego nie było.
To mam takie, można powiedzieć, nie wiem, czy to jest zastrzeżenie, no to jest spostrzeżenie a propos tego wszystkiego. Natomiast pomijając ten temat, mm, pakiety są, widać, że jest sklep z oprogramowaniem, można sobie wszystko ładnie poinstalować, jeżeli ktoś potrzebuje, programów jest dość sporo. Można dodać sobie dwa repozytoria z niewolnym pro-, oprogramowaniem tak zwanym. Wtedy nam się ilość pakietów oczywiście powiększy i to bardzo, bardzo. Będzie można sobie postawić czy Lutrisa, VirtualBoxa i tak dalej, i tak dalej, czego w standardowym repozytorium tutaj nie ma. No i chyba to będzie na tyle, moi kochani, że tak powiem, ponieważ tak jak mówię, no informacji dużo tutaj nie można doczytać na internecie, jeżeli chodzi o, o całość. Chodzi to naprawdę bardzo sympatycznie. Widać, że jest włożona duża ilość pracy przez deweloperów i Gnoma, i ogólnie samej Fedory, żeby to postawić, postawić na nogi. I miejmy nadzieję, że to do pełnej wersji się utrzyma i że będzie to jeszcze, że to powiem, bardziej dopracowane, bo naprawdę jest jak najbardziej w porządku. Więc jeżeli chcecie, sprawdźcie sobie tą Fedorkę trzydzieści jeden, można ją pobrać, bez, bez problemu nagrać i zobaczyć samemu po prostu, czym to się je. Ok, zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania, dislajkowania, jeżeli wam się ten materiał na przykład nie podobał, co hmm, może być nie dziwne, przy, jeżeli patrząc na moje, moje problemy z głosem między innymi i mój ewentualnie styl prowadzenia czegoś takiego, tak? Musiałem sobie pojechać, nie ma wyjścia. <laughs> W każdym razie zapraszam, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam świat Linuxa, pa pa, cześć!